Słuchajcie, doniesiono mi o bardzo ważnej rzeczy. Słuchajcie, czym się zajmuje nasz pełnomocnik rządu do spraw osób z niepełnosprawnościami ŁUKASZ KRASOŃ, nasz przedstawiciel. Dostałem na Messengerze informację od Jacka: ty zobacz, czym się nasz zajmuje pełnomocnik ŁUKASZ KRASOŃ. I przesłał taki uszczypliwy komentarz. I ja patrzę, czym się ŁUKASZ KRASOŃ zajmuje. On będzie nam ułatwiał podróże lotem naszym przewoźnikiem, bo tam trzeba jakąś tam deklarację wypełniać, tam 100 pytań do etc. I to tym ŁUKASZ KRASOŃ się zajmuje. No słuchajcie, wejdźcie na jego Facebooka i zobaczycie. No ja się wcale nie dziwię, że Jacek się zdenerwował. Czy to jest taka sprawa priorytetowa dla Łukasza Krasonia? Czy on nie ma poważniejszych tematów żeby się zajmować dla osób z niepełnosprawnościami? No ja uważam, że tak. Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja tam lotem w życiu nigdy nie podróżowałem. Ja to najtańszymi liniami lotniczymi typu Ryanair. Ryanair wielki ukłon, ponieważ raz spotkaliśmy niepełnosprawną stewardesę i nie wstydzili się zatrudnić niepełnosprawnej stewardesy. I nigdy nie miałem problemów z podróżami. Jedynym moim dylematem byłoby to, żeby schować koła do luku bagażowego tuż nad głową, bo raz zostały zniszczone. Francja elegancja. No mnie na lot nie stać. Ale słuchajcie, czy ŁUKASZ KRASOŃ, czy nie są te tematy zastępcze? Czy nie są te zastępcze i nie zajmuje się pierdołami i boi się dotknąć bardziej poważnej kwestii? Słuchajcie, trzeba mieć za co podróżować. Największą bolączką jest aktywizacja osób z niepełnosprawnościami. ŁUKASZ KRASOŃ jest szefem Rady Nadzorczej PFRON-u. Nie wiem, czy on tam działa, co on tam rozlicza, czy on tylko jest figurantem i kasiorę inkasuje, ale aktywizacja osób z niepełnosprawnością w Polsce jest tragiczna. Jesteśmy w ogonie Unii Europejskiej. Jesteśmy na jednym z ostatnich miejsc. Co zrobi w tej kwestii? Bo słuchajcie, na razie jest rozdawnictwo. Okej, świadczenie wspierające jest, ale to nie zasługa Łukasza Krasonia, tylko PiS zaczął ten temat. Prawdopodobnie dlatego, że Unia Europejska był nacisk. On tylko tam szlifuje i żeby to sprawniej szło. A jak idzie sprawniej, no to sami widzicie. Dobrze, następne rozdawnictwo będzie od 1 stycznia 2025, gdzie część osób z niepełnosprawnościami dostanie dodatkową kasę. Ale czy to jest zasługa Łukasza? No nie, no nie, jest to pani Hartwig wywalczyła przez 10 lat, tak jak mówiłem w odcinku, a nie Łukasza Krasonia. No ŁUKASZ KRASOŃ to co do aktywizacji osób z niepełnosprawnościami, to rzucał kłody, żeby były dofinansowania do pensji niepełnosprawnych pracowników z PFRON.
I to pewne środowiska walczyły, żeby to przeszło. To jego zasługa, bo ja odnoszę wrażenie, że on walczył, żeby tego nie było. Czyli by podciął skrzydła aktywizacji zawodowej osób z niepełnosprawnościami. Po prostu firmy by zaczęły nas masowo zwalniać. Co Łukasz zrobił? On zamierza, słuchajcie, zrobić jakąś asystenturą się zająć. Asystencją osób z niepełnosprawnościami. I pan Hołownia mówi, że nas wypcha z domów i że zaktywizuje. Łukasz też. Może to pomoże opiekunom, etc. Ale nie zaktywizuje osób z niepełnosprawnościami. Nie będzie, nie wykorzystają tego pracodawcy. Ja zrobię oddzielny odcinek. Słuchajcie, można zajmować się pobocznymi tematami. Na YouTubie słyszałem taki jakiegoś komentatora komentarz, że politycy wpadli w szał olimpiady. Oni na Twitterze komentują, zamienili się w kibiców. Ale do jasnej cholery, od czego są politycy? Oni są od kibicowania, płacimy im za kibicowanie? Za populizm? Nie. Oni mają pracować nad ożywieniem gospodarki naszej Polski. Oni się będą rozliczać PiS. Dobrze, niech rozliczają, jeżeli trzeba, ale to niech nie będzie priorytetem. Przyjdą następni, będą rozliczać PO. No nie można tak, trzeba się zająć. Pierwsze jest pierwsze. Największą bolączką osób z niepełnosprawnościami jest aktywizacja zawodowa osób z niepełnosprawnościami. Słuchajcie, PFRON sobie nie daje rady. Fundacje udają, że nas aktywizują. Zarabiają na tym, są jak pasożyty. Albo się to zreformuje na normalnych. Ja wiem, jak to można zrobić, ale czy PFRON chce? Słuchajcie, jest do zgarnięcia kar na PFRON corocznie 7 miliardów złotych na PFRON. Czy wy myślicie, że rząd chce dokładać do kasy PFRON, czy lepiej ściągnąć od frajerów, od firm, które płacą kary na PFRON? To jest 7 miliardów. A oni przekażą różnym fundacjom, które udają, że nas aktywizują. Niestety, ale ja myślę, że Łukasz KRASOŃ jest za cienki w uszach, żeby się wziąć za ten temat. Ja uważam, że PFRON nie powinno finansować z kieszeni aktywizacji osób z niepełnosprawnościami. Nie w tej postaci. To od lat jest po prostu chore. Korzystają, bogacą się właściciele fundacji, zarabiają, kupują samochody, domy, a my dostajemy po prostu okruchy. Nie można tak robić. I dlatego Łukasz KRASOŃ zajmuje się tematami pobocznymi.
Pobocznymi. On się boi za to wziąć. Jeżeli sobie nie daje rady, absolutnie trzeba skasować finansowanie aktywizacji zawodowej osób z niepełnosprawnością z kasy PFRON. Absolutnie. Lepiej te pieniądze dać osobom niepełnosprawnym, na jakieś programy samochodowe, na komputery, na likwidację barier architektonicznych, a nie dawać zarabiać darmozjadom z fundacji przeróżnych. To jest mój taki apel i takie przemyślenia. Słuchajcie, poprzedni pełnomocnik był niewidomy. Oj, jak to się mówi, mógł przymykać oczy na wiele spraw. Teraz na wózku, jaki będzie następny, żeby zrobić show? Może niepełnosprawny umysłowo, albo z chorobami psychicznymi? A może z ciężką epilepsją? Będzie miał, słuchajcie, tak 5 ataków, kurde, dziennie i to będzie sensacja dla dziennikarzy. On będzie upadał, będą go ratować, ale będzie show. Oczywiście sobie robię tu żarty, bo nieważne jaką się ma niepełnosprawność, tylko jaki jesteś skuteczny. Mówiliście wielokrotnie, że Łukasz Krasoń jest świetnym mówcą motywacyjnym, czyli ma w paluszku manipulowanie ludźmi i jak dotrzeć do naszej świadomości. Nie dajmy się zwieść. Słuchajcie, nie wiem jak dla was, dla mnie słowa nie mają żadnego znaczenia. On mówi, że nad asystenturą pracuje, no zobaczymy, no co on zrobił do tej pory? No na razie nie. Kiedyś mówię, a poczekajmy, dajmy mu czas. No ile będziemy czekać? Zestarzejemy się? Słuchajcie, aktywizacja osób z niepełnosprawnościami jest jeszcze bardzo ważna nie tylko dla obecnych niepełnosprawnych. I co z tego, że będziemy PFRON nam finansować studia takie owakie, jak są zamknięte drzwi. Dzwoni do mnie wiele osób, matek i rodziców. Mają niepełnosprawne dzieci, nie będą żyć wiecznie. Czego mają się uczyć? Dlaczego tak beznadziejnie wygląda, że nie można zdobyć pracy, a jeżeli ewentualnie to fizyczna? Słuchajcie, to jest priorytet. To nie jest to, czy my będziemy latać, czy nie latać z lotem i będą uproszczone formularze. To, co zawsze mówię, piękny jest dostęp, żeby firmy były otwarte, miały zlikwidowane bariery architektoniczne, żebyśmy wjeżdżali do tych firm bardzo prosto. Tylko wiecie, jaki będzie problem? Cóż z tego, jeżeli świadomość pracodawców jest taka, że nas po prostu nie chcą. Możesz mieć pięknie wystrojony budynek, ale to tylko fasada, ale wewnątrz tu jest problem. Zrobię odcinek, jak się za to powinien wziąć PFRON. Pracodawcy boją się PFRON i tu trzeba ocieplić jego wizerunek. Na stronach PFRON powinny być wszystkie tak przedstawione, żeby Każdy, zarówno płatnik kart na PFRON, nie bał się zatrudniać osób z niepełnosprawnościami, żeby było poprowadzone za rączkę, jak to zrobić. Ale cóż, ale to nie jest w interesie PFRON-u i całej mafii, całego układu. Bo jak nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o pieniądze. Jakie są wasze spostrzeżenia? Zapraszam na live zawsze o godzinie 11 w dni powszednie. Tam możemy sobie pogadać.